Widzieliście pewnie odcinek, w którym ogrywałem wszystkie drogi dla Polski, która jest najlepsza. I zostawiłem sobie jedną drogę. Według mnie najbardziej niepotrzebne drzewko Polski w Hearts of Iron 4. Oczywiście historyk, wszystko jedziemy. I wy powiecie, haha, Łukasz, ale przecież tutaj jest komuna. No i też sądzę, że komuna jest useless, naprawdę w drzewku polskim, a demokracja tym bardziej. No chyba że mówimy tutaj o jakiejś sanacyjnej coś, ale no to w sumie demokracja. Jedziemy w strajk chłopów. W sumie nawet nie wiem, dlaczego chcę wam pokazać, że ta droga jest bezużyteczna, bo prawdopodobnie wszyscy o tym wiecie. Pójdziemy tutaj w ruchy Czarnej Madonny i weźmiemy sobie stabilizację i będziemy sobie wspierać tutaj naszych sojuszników, jeżeli chodzi o wojnę domową. A wam przypominam, żebyście zostawili lajka pod tym filmem, jak chcecie więcej kontentu z Hearts of Iron 4. A na eneba.com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Strajk chłopów został zrobiony, zaproś front Mogres, robimy to oczywiście. Boże, jaki Mogres? Morges! Jezus! W międzyczasie będziemy jeszcze konfiskować sprzęt i starać się tutaj robić jakieś bunty, żeby ci do nas dołączyli, tamci. No będziemy tutaj wybierać ogólnie decyzje, nie? Ach, chciałem to zrobić z przyzwyczajenia, ale jednak tego nie będę ruszał. Nie wiem, no to co mogę zrobić. Chyba plan czteroletni albo po prostu odzyskanie Gdańska, cokolwiek. No czekamy na strajkuś, nie? Czekamy, żeby coś strzeliło, ale chyba serio będziemy czekać 200 dni i ja się staram tutaj, wiecie, łapać jak najwięcej terenu. Chociaż w sumie zamiast robić cele, moi drodzy, jak o tym myślę, to lepiej chyba siedzieć i zbierać siłę polityczną i sobie tutaj klikać, nie? W razie czego. 20 dni do strajku. Wiecie co? Zobaczę, czy działa, moi drodzy, coś takiego, jak kiedyś działało na wojny domowe w Hoju. Zlecimy sobie tutaj do rekrutacji, moi drodzy, kawalerię, byle jaką. Usunęliśmy wszystkie dywizje. Zobaczymy, czy da się w ten sposób to ominąć, nie? Jeszcze może coś tutaj prawie, aj, blisko było. Dobra, uwaga, i strajk chłopów, bum, chłopi strajkują, no to fajnie. Gdzie jest buncik? Halo? Jezus, jestem baranem, jestem idiotą. Zmarnowałem rok czasu zamiast wybrać demagoga. Dobra, to ja jestem jednak debilem. Trzeba było klikać decyzję po prostu i o właśnie, i to i tak dalej. Ty, ale to ja mam jakieś wojsko? 6 dywizji, okej. A mam to ze szkolenia? Mam to ze szkolenia, poczekaj. Pyk, zobaczmy. Dobra, teraz sobie sprawdzimy. I bum, i rzeczywiście oni mają mało wojska, ale mają trochę kawalerii. Dobra, przejedziemy sobie tędy i tędy. Czy uda mi się o wiele szybciej zrobić tą wojnę domową? Zaraz zobaczymy. Weź jeszcze wejdź na Łódź i jedź tu, a ty jedź na Gdańsk. Zobaczymy, co teraz będzie. O, ej, chłopie, to była jedna z najszybszych wojen domowych, jaką prowadziłem, nie? Ej, to oddało rzeczywiście. Tak naprawdę. No i teraz możemy zacząć budować fabryki wojskowe. No i to mi się podoba. Oj, mamy wreszcie to fantastyczne drzewko, że tak powiem. Ale nie wiem, czy tu coś podprzemyślić. Dobra, robimy na razie politykę YOLO. No i praktycznie tak rzecz biorąc, nic się na razie nie dzieje. Siedzę sobie po prostu, no w sumie no, przed komputerem teraz i robię sobie cele narodowe w Hearts of Iron, tak? No, nareszcie mi wbiła popularność, moi drodzy, demokracji. Możemy iść dalej w to fantastyczne drzewko. No i chyba pójdę tutaj, tak naprawdę. Bo w sojuszu w sumie jakichś francuskich, tego typu rzeczy to nam się nawet nie opłaca podpisywać. Lepiej sobie zrobić te cele, żeby mieć jakieś boosty gospodarcze, cokolwiek. No i wiecie co? Typical odcinek z Polski. Będę się starał utrzymać jak najdłużej, tylko tym razem już nie tryharduję, wiecie o co chodzi. Po prostu zrobię dwudziestki i zobaczymy, co z tego będzie, co wyjdzie. Witos czy Mikołajczyk? W sumie według was kto byłby lepszy w Polsce? Możecie napisać w komentarzach. Ja wybiorę Witosa. Tako.
Chociaż nie, wybiorę Mikołajczyka. Współczynnik wieku, ja tylko go wybieram ze względu na boosty, moi drodzy, jeżeli chodzi do manpowera, nie? Dosłownie. I trzeba zmienić prawo poboru, żeby zacząć zbierać wreszcie dodatkowe wojsko. Nie wiem, jak tak teraz siedzę, nie? I sobie zdałem sprawę tak, pomyśl o czymś bezużytecznym w Hearts of Iron 4. To nie wiem, dlaczego pomyślałem o Turcji. Po prostu. Wiecie co, powoli sobie rekrutuję dywizyjki, później sobie generałów przydzielę, zrobimy sobie logistykę, zrobiłem sobie template'ik tako, nie? Do wytrzymania. Zobaczymy, czy oni będą w stanie coś konkretnego mi tutaj wystawić. Chociaż wiecie, jak to jest, no. W 39 roku Niemcy zatrzymać, to trzeba naprawdę stryhardować. No, łatwiejsze byłoby zatrzymanie tsunami, nie? Albo twojej mamy, żeby nie poszła na wywiadówkę, jak masz 4 jedynki z biologii, niż Niemców w Hearts of Iron. Jeden problem, który już dostrzegłem. Ogromny problem. Manpower. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, że na tym kraju teraz nie mam manpowera, bo nie mogę wrzucić pełnego poboru. I to jest coś, co mnie praktycznie tutaj, jakby to powiedzieć, troszeczkę męczy, nie? Zobaczę, czy dam radę sobie jakiegoś bunkra jeszcze podbudować przed inwazją Niemiec. Oho, Niemcy żądają Gdańska. Gdańsk zostanie w polskich rękach. Zapraszamy Deutscha i zobaczymy, o właśnie, zobaczymy, co tu się wydarzy. Okej. Ty, ja nawet nie mogę dołączyć. No myślałem, że nie mogę do frakcji dołączyć. Kurde, to było dziwne, nie? Na razie stoimy. Chociaż widzicie, Niemcy i ich lotnictwo mnie prawdopodobnie zmiażdżą. Od razu trzeba wrzucić, to ja od razu obowiązkową służbę wrzucam, to nawet nie ma o czym gadać. Tak naprawdę. Wyrzućmy te bunkry, niech logistyka działa cały czas i zobaczmy, jak szybko nie... Oj, tutaj już pod Poznaniem mnie zmietli. Bardzo szybko. Myślałem, że tutaj damy radę sobie wejść, ale chyba raczej tutaj nie będziemy w stanie zrobić manewru, że tak powiem, zajmującego Królewiec. No nie przygotowałem się dobrze na ten pierwszy raz. Trzeba było się chyba cofnąć trochę głębiej. No i też ten manpower mnie cholerny zablokował, bo tak to zobacz, ile ja mam equipmentu, stary. Ja bym był w stanie jeszcze wystawić, ło, z 20-30 dywizji to na pewno. Chociaż wiecie, o co chodzi. Jak to mówią, spróbować nie szkodzi. Możemy sobie tak ustawić plan i po prostu popatrzeć. Wycofajmy się z jakichś terenów zagrożenia wielkiego. Niwelujmy troszeczkę tutaj, zmniejszajmy teren, że tak powiem. Pozwólmy się troszeczkę moim ludziom tutaj rozejść po froncie. Właśnie o to chodzi. Tutaj dwie dywizje okrążone. Wiecie co, nawet nie robię kontry. Niech chłopaki tylko i wyłącznie, moi drodzy, stoją. To powinno być ok. Ty, no i nawet powiem wam szczerze, nawet się trzymamy. Jest październik, wytrzymaliśmy dłużej niż Polska prawdziwa, ale to raczej będzie zmierzało, mi się tak wydaje, w jednym kierunku, bo nie będziemy w stanie nasrać sobie wystarczającej ilości manpowera. Uruchomimy jeszcze Last Standa. Czy mam tu desperacką obronę? Tak, to też sobie włączymy w sumie, może być, nie? Tak naprawdę. Postaramy się tutaj postać. Ej, widzę, że Niemcy się przeorganizowują tak naprawdę na froncie. Prawdopodobnie we mnie rypną za niedługo i tak dalej. Dywizji słabych nie mam. Mam 30 tysięcy tylko manpowera, to jest troszeczkę problem, ale no mam nadzieję, że może kiedyś się go udałoby załatwić. Siedlec nie ma sensu kontrofensywy robić. Tak czuję, nie? O, nie, jednak jest. Ty, panowie, poczekajcie. Jakbyśmy ich wypchali z Siedlec? Ty, dobra. Ty, nawet to dobrze wygląda. Co jest? Jakim cudem ja ich zatrzymałem w ten sposób? Halo? Ja już przestałem badania robić, bo czekałem, aż będzie exit to menu. Ci jaką kontrę robią, Boże, 15 dywizji w Siedlcach mi trzymają. Co jest? Dobra, weź połowę wycofaj, już trudno. Niech się rozejdą chłopaki. Ty, co? Ej, ej, ej. Koleś. No, trzymać. Jakieś perki? Tutaj coś ten tegens, podperczysz coś? Ojoj, ja jeszcze tego nie zrobiłem. To może doktryna będzie. O, to może mi dużo dać. To może mi dużo dać. Ej, ja nie wierzę, że w ogóle się utrzymujemy. Jest grudzień Im dłużej ja wytrwam, tym silniejsi będą alianci. Kurde, ej, spoko. 100 tysięcy manpowera, stary? Co jest? Tego typu manpower? Jeszcze mogę sobie zrekrutować dywizję w tym wieku, takie rzeczy tego typu? Jezus, te Siedlce to będzie bastion, o którym będzie śpiewał Sabaton, nie? Naprawdę. Przysięgam. Siedlce, war! Co się tym Niemcom tak usrało na te Siedlce? Chłopie, no Warszawy nie atakują. Kielc, a Siedlce ciągle atakują. Nie wiem, staram się coś przykontrować, żeby te Siedlce utrzymać, albo zająć prowincję dalej od Siedlec, żeby tutaj jakiś bunkier się chociaż zaczął robić, cokolwiek. Mam doktryny, bardzo fajnie. Nie mam już co tutaj wrzucać, wrzuciłem dużo manpowera. Brakuje mi, moi drodzy, 50 sztuk artylerii, ale to też z tego względu, że ja nie mam troszeczkę fabryk. Stali nie mam, a tu dajcie od Rus. A to przypadkowo, widzowie, nie denerwujcie się, tutaj nie ma żadnych takich, wiecie, i tak dalej. Dobra, 11 dywizji. Bum, super. Ej, chłopie, ej, chłopaki, chciałem nagrać odcinek o najbardziej bezużytecznej drodze na Polsce, a nawet nie wiem, co ja tutaj uczyniłem i nie wiem, dlaczego tak wyszło dobrze. Co jest? Chłopie, no normalnie sobie stoję i mam wszystko w pompie, nie? I sobie robię badanka, a Polska idzie w atom, bo tak powiedziałem, w końcu Einstein był Polakiem, tak jak Kolumb, bo miał Krzysztof na imię, pozdro 6000. I tak to jest. Ty, stary, ale chillerka, ja sobie tutaj totalnie siedzę, nic się nie dzieje, po prostu tak sobie jakby stoimy, wiesz. Zrekrutujemy sobie jeszcze 20 dywizji, bo mogę, niech się manpower naładuje jakoś, wiesz. Stary, no jest super, nie? Oho, i przyszły demony przeszłości. Uzasadnia na co? Podbij Wilieka, co? Czekaj, podbij to? Jezus, co jest? Od Polski. Okej, no to ciekawie, nie? Ty, a co gdybyśmy zrobili Gambit Polski? Taki Jezus, ale mam pomysł, panowie, to będzie najlepszy odcinek ever, nie? Stary, uwaga, pana to. Co jeżeli Ruski chce ode mnie tą Wiliekę, co nie? I tak dalej, a Niemcy ją zajmą, bo ja im się wycofam tutaj. Dawaj na Grodno, Deutschland, dawaj Deutschland, nie gadaj, tylko wchodź. O Jezus, no już, no już. Pokazaliście właśnie, jacy jesteście, przyjaciele. Oho, Jezus, co za robactwo najgorsze. Zapomniałem o tych gagatkach. Rozejść się jak najszybciej. Jak najszybciej, na granicę. Jest. Dobra, dobiegłem. Okej, Węgry, super. Są już Węgry w wojnie. Teraz możemy zrobić po prostu tak i tak. Okej. I okopywać się, bronić i tak dalej. Szybko wsparcie, panowie. Dobrze, niech atakują. Niech atakują. Tylko trzeba Niemców przepuścić, kurczę, no. Poczekajcie trochę, ja sobie tutaj troszeczkę dywizji odrzucę, nie? Że tak powiem. Zrobię taki jakby odrzut trochę. Niech się chłopy rozejdą, a tutaj sobie cofniemy jeszcze jedną prowincję i weźmiemy, zrobimy tak i wycofam się tu. Okej, i teraz wejdziecie? Proszę was. No idźcie dalej. Jezus, pierwszy raz się cofam, nie... Oni Paryż zdobyli, a Grodna nie mogą zająć. Nie, no fajnie, Francja skapitulowała, a tutaj jest chłopie sieczka, nie? I sobie stoimy. No dobra, spoko. Jak zwykle najlepszy, jak zwykle Polska najbardziej, Polska jak zwykle najbardziej fantastyczny kraj, nie? Najgorsze drzewko Polski bezużyteczne i tak Polska jest zawsze najlepsza. Pozdro. Nie wiem, no chłopie, patrz jak ja im wychodzę już, nie? Zobacz. No Białegostoku im nie oddam, bo tu jest supply hub. A tutaj oni mnie cały czas atakują na tym południu. Ty, gdyby tutaj rozwinąć supply huba, poczekaj chwilę, jak głupio to nie zabrzmi. Reorganizacja Kolejowego tego punktu. I teraz byśmy wrzucili na przykład tutaj supply hub, na przykład powiedzmy w tę prowincję. To ciekawi mnie, czy by to wyszło. I kolejna doktrynka, ciach. No, Ruscy prawdopodobnie mi rozerwią 4 litery, nie? Oj, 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 tylko żebyśmy doczekali tutaj, moi drodzy, tego supply huba, nie? Mam nadzieję, że on się szybko jakoś wybuduje, coś w tym stylu. Jest! Boże, bracia z Niemiec przyszli. O to chodziło, panowie. Rozejść się, rozejść się, robić, robić wszystko. Bronić. Panowie, na Wiliekę, czy jak to się tam nazywa. Cofać. Kurde, Ruscy zaraz cel będą mieli. Ty, Jezus! Chłopie, ja już nawet nie mam siły się denerwować, wiesz, o co chodzi? Ja po prostu mam taką chillerkę, że ty sobie tego nie wyobrażasz, stary. To jest taki luz, to jest amerykański luz, nie? To jest naprawdę, stary, amerykański luz, nie? Dobra, wiesz co, cofnę i żebyś sobie wszedł dalej głębiej. O, Rumuni przyszli. No to fajnie, nie? No to spoko. Dobra, ty, a Rumunię zatrzymamy jakoś? <laughs> Ha, Boże, kochany, no nie wierzę w to. Jest, ej, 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 a czy spadnie ruskim cel, jak będą tą Wiliekę? Okej, okej, fajnie, fajnie, stoimy. Ty, na Baranowice byśmy ruszyli, bo to akurat odda. Oho, o, Rumunia jest. Ty, fajnie, fajnie w sumie. Nie atakujcie, brońcie się, brońcie się, brońcie się. Panowie, last standzik, last standzik, same last standziki. Ty, znowu jakiś cel? Na co? Podbij Wiliekę, Wołyń, po lesie. Ej, i znowu im cel zniknął ruskim. <laughs> Ha, co jest? Ty, no to dobra, spoko, nie? Dla mnie bomba. Po prostu stać i się bronić macie, to jedyne, co od was wymagam, nie? Defensywy. Niech się dzieje. Ej, stoimy, dobra, stoimy na razie, nie? W sensie nie wygląda to źle. Dawaj do piechoty gościa, daj zmasowany ostrzał artylerii. Dobra, zobaczymy. Ja nawet jestem święcie przekonany, że ja za niedługo będę kontrofensywę prowadził. Stary. I to tak no joke, nie? Na Rumunię. Dobra, przygotuj się. Niech sobie chłopaki tutaj stoją, nie? Dopóki Ruscy mi nie zagrażają, stary, to jest bailando. Jezus Maria. A nie, dobra, bo oni chcą, ale nie mogą mi celu uzasadnić. Okej. A i budowałem supply huba, nie wiem po co nawet, nie? Okej. No ale w sumie, ty chłopaki, brońcie się. Ty, nie jest źle. Panowie. Ja powiem wam szczerze, jest nawet dobrze. Niemców spadło 1 600 000, więc o co tu chodzi, nie? Ty może tędy, kolego? Może jednak coś podkontrzycie? Tutaj? Coś ten tegens? Jakaś konterka może? Bitwa nad Bugiem? Nad Wieprzem? Ej, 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 poczekaj. Boże, ZSRR żąda. Ty, ale w sumie, jak ja im oddam wschód, to co ja im oddam? Jak to wszystko jest niemieckie? Polski Związek nie podda się bez walki, jolo. O, no i jeszcze ruski mi wojnę wypowiedział, stary. Nie wiem, jak on tu wejdzie, ale zapraszam go <laughs> bardzo gorąco w takim bądź układzie. Zapraszam Wielką Rosję, niech sobie przyjdą. Niech sobie przyjdą i wezmą co jej, tak. Ja sobie będę stał i czekał. Siedlce i Warszawa nieugięte walczą ze sobą, nie? Właśnie, Rosjo też będziesz walczyła z aliantami, nie ma tak. Oj, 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 Niemcy coraz, coraz groźniej, coraz głębiej. Oj, oj, bo, ej, ty chłopie, oni musieli ściągnąć nawet włoską armię pod Warszawę, żeby coś zrobić, nie? Ale uselessy, stary. A ja jestem totalnie odcięty, no zobacz. Stary, ogólnie, moi drodzy, idzie fajnie, wyfarmiłem doktrynę, jest dobrze. 2,6 miliona strat Niemcy nabiły. Stary, milion strat Włoch, z czego 8... Nie no, myślałem, że więcej. 200 tysięcy już u mnie. Stary, no jest fantastycznie, nie? Po prostu mogę sobie na razie stać i no podświadomie się troszeczkę modlić, żeby nam się udało. Oho, Besarabię przekazali. Myślałem, że Ruscy robią jeszcze jakieś cele, ale tutaj widzę, że jest git. Ej, Niemcy są strasznie wypalone z equipmentu. Gdybym ja był w stanie ich jeszcze troszeczkę podtrzymać za zęby pod tą Warszawą, to mi się wydaje, że mogłoby być okej. Oczywiście czatownik, okopanie i tak dalej, jedziemy. Ty, drzewko na razie Jakby to powiedzieć, no dużo rzeczy to tutaj nie ma, powiedzmy, do robienia już. Tak na serio. A spróbujemy troszeczkę pójść do przodu. Czemu ja zawsze się stawiam w wersji takiej defensywno, wiecznie wystraszonej, nie? Czemu by na przykład nie spróbować zrobić, wiesz, jakiegoś miszmaszu, nie? Tutaj na froncie, stary. Czegokolwiek, żeby odwrócić naszą sytuację, nie? Niech spróbują chłopaki. Przecież oni nie mają equipmentu, oni nie mają strengtha. Wszystko jest do zrobienia, nie? Tak czuję. Jakbym odzyskał prowincję ze stalą, to nawet gospodarka by mi wróciła. Tak naprawdę. Ej, czekaj, może by tak podkielczyć coś? Halo, halo, może coś podkielczymy? Ej, chłopie, lol! Okrążyliśmy 4 dywizje, nie? My z ofensywą ruszamy, wiesz, żarty żartami, a Kraków zostaje odbity, panowie, nie? Śmiechy śmiechami, a Kraków nasz. Dobra, ty, stój w Krakowie. Ej, mam Kraków z powrotem. What? Fajnie. Rzut beretem jest tutaj postalnie. Patrz, i będzie mi produkcja już mi wraca powoli do przodu. Jezus, super. Ile fabryk odzyskałem. Dajcie trochę stali, proszę. Jest okej, moi drodzy. Bum. Ty, no i panowie, działa. Tu się staramy też przejść w stronę bardziej Katowic, bo nie ukrywam, zależy mi na stali, nie? Z tego terenu. Tu mi zależy na tym, żeby to zdobyć. Raczej to nie będzie problemu z tym. Tak, takie w sensie mam wrażenie, że raczej to zdobędziemy. I Gliwice dawaj. A ty stoisz. Ej, super. Odzyskałem stal? Ta, odzyskałem te surowce. Dobra, lol. Mogę produkować coś? Ej, ja się zaraz gospodarczo odrobię jeszcze. Chłopie, ja to jeszcze armię zrekrutuję, World Conquest trzasnę, nie? Poczekajmy jeszcze z godzinę, ale tak naprawdę co się tu dzieje? To by się przydało zająć, ten supply hub, więc wiecie co? Spróbujemy zrobić taką jakby kulawą trochę, bo kulawą, ale jednak ofensywę, nie? Jakbyśmy to zajęli, to by było fantastycznie. Wiecie dlaczego? Bo dalej jesteśmy zablokowani od ruskich, ale polepszyłyby nam się supplyem. I trzeba wybudować teraz, chłopaki, linię kolejową tutaj. To będzie jedno z ważniejszych rzeczy. Ty, no i na razie to pięknie wygląda. Stary, suppliesy są, wszystko jest. Niemcy force attack mnie atakują przez rzekę. Porwalo, chłopie, no to jeszcze odbijemy wroga spod Warszawy, to już kompletnie nie będzie zagrażał mojej stolicy. Poczekaj, spróbujemy podejść w ten sposób. Zajmijmy sobie Łódź, bo to jest ważny supply hub. Świetnie. No i panowie, trzymać, ej, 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 chłopaki, trzymajcie Warszawę, nie? Trzymajcie wawkę, bo będzie źle. Ty, no ładnie to wygląda. Poczekaj, pójdźcie tutaj z kontrofensywą. Spróbujemy spod Łodzi coś podepchać, coś wypchać. Świetnie to wygląda. Okej. Tak jakoś, wiecie, szarpnąć. Ty, tutaj widzę rumuńskie dywizje samotne. Może? Może byśmy coś podokrążali? O, no i chłopie. Ej, kurde, ale panowie, chciałem nagrać odcinek o najbardziej bezużytecznym drzewku w Hearts of Iron 4. Jak na razie to możecie zobaczyć, że coś się dzieje, nie? Tutaj jak mi się sytuacja logistyczna poprawiła, to już nawet nie gadam, nie? Po prostu ich zmiażdżyliśmy bez żadnego problemu. Okej. I Lwów zostaje zajęty, stary, i już mam kolejnego supply huba i Niemcy i Rumunii już jest bez... Chłopie, beztrosko, zobacz, zajęliśmy ten teren, w sensie oni zajęli i teraz Ruscy mi nie zagrażają, oni będą za niedługo Barbarossę robić. Stary, żyć nie umierać, nie? Jeszcze spróbujemy ich dopchać tutaj może do Słowacji, żeby tę południową Polskę odbić, odzyskać te tereny. Wrzuć mi, stary, to, niech będzie reaktor atomowy. Okej, spróbujmy się poprzepychać. Ty, chłopie, Japonia ruszyła tora, tora, tora na jakieś Pearl Harbory, a tutaj, stary, ja sobie po prostu siedzę, chillera, utopia, jeszcze ty, jeszcze, stary, oczywiście klasyczek każdego odcinka, 10 tysięcy broni dla Chin. Proszę bardzo. Jeszcze Lend-Lease'a wysłałem Chińczykom, nie? Żeby się bronili dalej, stary. A wiesz, że my tu stoimy i tutaj nic się nie dzieje, Niemcy nie mogą mnie pusznąć, ja sobie nadrabiam equipment, jest fantastycznie. Dobra, niech będzie już ta komuna, no i tak ją zbijemy, bo mamy demagoga.
Zabawne jest to, że ja sobie czasami tutaj na niektórych prowincjach mogę poprzegrywać tak, żeby naprawdę pójść fajnie do przodu, nie? I mojego przeciwnika tutaj zamotać trochę. I przepchać i poodzyskiwać moje tereny. Mam milion manpowera już odzyskałem z ziemi tutaj, nie? Które zdobyłem. Niemcy, jak możecie zobaczyć, moi drodzy, atakują mnie cały czas i cały czas mnie męczą, co nie? I zastanawiam się, czy nie spróbować takiego triku, chłopaki, żeby dojść sobie tutaj, no i dziewczyny, jeżeli jakaś na tyle zdesperowana to ogląda, moi drodzy, żeby dojść do Gdańska i żeby zrobić port. W sensie nie trik z portem, tylko żeby pozwolić aliantom tu wpływać, nie? Jak głupio to nie zabrzmi, rekrutuję 24 dywizje, zróbmy to, spróbujmy. Wsparłem sobie tutaj linię frontu tymi 24 dywizjami, nie wiem nawet po co. Aktualnie Niemcy, moi drodzy, nabiły straty rzędu 5 milionów. Włosi, moi drodzy, już powoli, powoli może z 300 tysięcy będzie. Bardzo mnie cieszy te 5 milionów Niemiec obecnie. No i dalej sobie stoimy i jest fantastycznie. Może powinienem zacząć budować fabryki wojskowe? Dzień 700. Niemcy dalej nie skapnęli się, że nie podbili Polski i taranowanie moich jednostek face to face nic im nie da i tak dalej. Nie przeszkadza mi taki stan rzeczy. Chwała Wielkiej Polski jest wieczna. My sobie staramy tutaj powoli poprzechodzić jakoś, pyk, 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 po prowincjach. Jakoś się może rozejść w stronę Gdańska, żeby zdobyć port jakiś, żeby tutaj alianci mogli zacząć lądować. Nie ukrywam, że byłoby to dosyć zabawne, gdyby Stany Zjednoczone tutaj wylądowały. Tak naprawdę mielibyśmy prawdziwy D-Day Dąbki. Po prostu chciałbym jakikolwiek... Ej, założymy się, stary. Jeżeli zajmę jakikolwiek port i w przeciągu paru minut Ruscy zrobią tam desant morski, to będzie naprawdę hit tej wiosny, nie? Ale bez wiosny i bez hitu, wiesz, o co chodzi? Mam nadzieję, chłopaki, polska krew, polski duch, polskie obowiązki. Pamiętajcie o tym. Do przodu. Zdobyć Poznań, nie? Odbić Poznań. Chyba sobie powinni poradzić, bo tu logistycznie by nam to oddało. Okej, super. Dobra, czekamy dalej. Spokojnie, spokojnie. Zmasowana ofensywa, moi drodzy, prowadzona z komendy w Płocku, prosto na Toruń. Raczej ją zajmiemy. Wreszcie się spytamy Mentzena o te niskie podatki. Dobra, jest zajęte. Bum, bum, bum. Dobra. Dalej, dalej! Oddaj mi Gdańsk! Duchowie Lechitów, budźcie się. Duch Lechitów, powstań z grobu. Powstań, grób Lechitów znaleźliśmy. Czekaj. Toruń? Dobra, jest. Jest, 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 jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Nie przefolgujmy, nie przefolgujmy. Abracadabra, jestem dwie prowincje od Królewca, nie? I jedną prowincję od Gdańska. Nie wiem, czemu powiedziałem to abracadabra, ale okej. Proszę. Tak? Tak, dobra. Zostało przekrojone na razie na pół. Jest fantastycznie. Jezus, co to za plan ofensywny, <laughs> Boże. Dobra, ruszmy tak. Jestem pod Królewcem, super. Ty, mam Królewiec. Co ty gadasz? No mam, ty, dobra. I co teraz? Alianci, alianci, England, America? Hello guys, can you come to Królewiec? I need your help, guys. Can you come to Królewiec? Please? Chyba nie mogą jednak. Dobra, próbujemy tak. Easy, easy, easy. Dobra, pobaw, pobaw, pobaw trochę, pobaw, pobaw, pobaw tych Niemców, pobaw, pobaw, pobaw. Ten Gdańsk trzeba okrążyć. Ja pierdzielę, płyną! English Hussars, nie? England Hussars i America. I Jezus, 7 dywizji amerykańskich, to pięknie wygląda. <laughs> Zapraszam! Najgorsza droga dla Polski, która okazała się najlepszą drogą na Polski. Pownie. Netflix powinien mnie wynająć do kręcenia takich seriali, chłopie. Jezus, tu cała Choroszcz przyleci dosłownie z Londynu, nie? Jakby te dywizje wszystkie zostały przetransportowane na mój teren, to jest koniec gry, nie? Ja biję i Sowietów, i Niemców jednocześnie. Tylko chłopaki, chodźcie, nie? O Jezus. Niemcy desant wykonały, chłopie. Nie rozumiem dlaczego, no ale zrobili tak. Pięknie się to ogląda. Pięknie się to ogląda. Moi drodzy, że tak płyną sobie swobodnie ci Amerykanie do nas. Zapraszam ich bardzo serdecznie, wszystkich, w każdej ilości. Kocham każdego. Niech przypłynie tu każdy Amerykanin i każdy Anglik, nie? Boże, ile 10 tysięcy broni zmienia w konflikcie chińsko-japońskim. Zobaczcie. W każdym odcinku im walę lend-lease, nie? Dosłownie, stary. Jakieś 10 tysięcy... Nawet im to nie doszło. Lol. Proszę. Nawet im to nie doszło, stary. W każdym odcinku walę chłopom lend-lease i nie mogę normalnie, wiecie, wyjść z podziwu, że oni potrafią Japonię pokonać. O, desant. Boże, już myślałem, że Ruscy, nie? Wiecie co? Dorzuciłbym sobie jeszcze jedną dywizję artylerii do tych armii. Niech się przeorganizują. 2,5 tysiąca artylerii to jest nic, tak naprawdę. Poczekajcie, spróbujemy odciąć Gdańsk, żeby, moi drodzy, go po prostu zająć. Będziemy mieli port w Gdyni. Może to też zachęci aliantów do jakiej... O, i nareszcie mogę handlować. No i chłopie, to jest już całkowicie inna gadka, nie? Jezus, z handlem będzie inaczej. Jeżeli chodzi o Gdańsk, no to fajnie by było ruszyć właśnie jakoś tak. Proszę o odbicie Olsztyna, dziękuję. I Gdańsk jest mój? Panowie, Gdańsk jest mój. 100%. Olsztyn odbity, fantastycznie. Dawaj, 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 dawaj. Mamy Gdańsk. Ja sobie wezmę na wszelki wypadek jedną dywizję tu zostawię. No i czekamy na nadrobienie artylerii. Już jest 2300, zobaczcie, artyleria się już zaczyna coraz ładniej produkować, nie? Ej, ale zauważyłem też, że jak kontrolujesz port macierzysty, to coraz więcej tych dywizji do ciebie też przypływa. Jakieś Malaje, chłopie, jakieś to, jakieś tamto. Zobacz, cały czas mi coś płynie do mnie. Fajna sprawa, nie? O Boże. I są, i są, i przylecieli, moi drodzy. Wielcy husarze, wielcy radzieccy husarze. Musieli przylecieć. To się nie mogło skończyć inaczej. Robię najważniejszą rzecz w tej kampanii. Uznaję rząd na uchodźstwie, moi drodzy, jeżeli chodzi o Luksemburg. To ich zapraszam. Tutaj, moi drodzy, Liberię. Myślałem, że dostanę, ale niestety nie dostałem. A nie, Liberia jest moją marionetką, no to fantastycznie. Tutaj jest jakieś w ogóle, wiecie, te wojska, cele antyfaszystowskie, whatever, wiecie, i tak dalej. Puszczam plan, bo jolo, tak? Bo mogę i chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Prawdopodobnie zepchnę Niemców tutaj, Związek Radziecki, jakby to powiedzieć, rozerwie mi 4 litery. Usunięto Mussoliniego. Ej, dobra, stary, to gdzie ja się śpieszę? Panowie, spokojnie, poczekajmy jeszcze chwilę. Dobra, moi drodzy, jesteśmy mniej więcej przygotowani. Tutaj coraz więcej aliantów spływa, ja sobie zmieniłem troszeczkę linię frontu i ustawiłem Andersa, bum, żeby leciał. Boże, jaki Anders, moi drodzy, Sikorskiego, żeby leciał. Tylko i wyłącznie dlatego, że chciałbym chociaż Niemcy skończyć i niestety nie udało mi się osiągnąć celu odcinka, czyli pokazać wam, że to jest najgorsze drzewko Polski. No, ja wiem, że wy to podświadomie wiecie. Po prostu wiecie, jaka jest ta gra, nie? W nią czasami naprawdę ciężko przegrać. Okej, Słowacja już kapituluje. Wiecie, co wam powiem? Straty ogólnie, bo na pewno was to interesuje. Tutaj, moi drodzy, Niemcy straciły w konflikcie ze mną 7,5 miliona manpowera, więc to jest Powiem wam szczerze, naprawdę, naprawdę bardzo fajny wynik. Wroga raczej na froncie będziemy miażdżyć bez problemu. Do kapitulacji, moi drodzy, Niemiec jest już praktycznie tuż, tuż, więc no sami widzicie, jak to się tutaj wydarzyło i jak to się tutaj, że tak powiem, stało. Nie wiem, w sumie tak z czystej ciekawości, używa ktoś z was tych medali? Bo ja mam je tak w pompie totalnie, że nawet mi się nie chce tego klikać, nie? Węgry kapitulują, no to nie powiem, że mnie to nie cieszy, bo mnie to nawet bardzo cieszy. No i za chwilę będą Niemcy. O! No i konferencja pokojowa, moi drodzy. I powiem wam szczerze, jak będzie wyglądać mapsko, zaraz się dowiemy. Jak głupio to nie zabrzmi, miałem player LEDa włączonego i nie chciało mi się po prostu już, wiecie, klikać i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu wziąłem sobie tereny naszego kraju pięknego i dałem wszystko Anglikom, żeby było szybciej. Tutaj teraz, moi drodzy, jak widzicie, będę podążał na granicę ze Związkiem Radzieckim. Związek Radziecki będzie mocnym przeciwnikiem, ale tylko w naszej głowie, bo podbijanie ruskich jest zawsze takie samo i tak dalej. Tym bardziej, że ja mam po stronie całych aliantów, więc ten zerk, moi drodzy, wojsk alianckich i desantów ich zaraz zaleje. Tylko trzeba by było troszeczkę poczekać, bo oni jeszcze tu, widzisz, kończą sobie Irak, tutaj wchodzą do Iranu, tutaj będą to robić, to tamto, tu otworzą drugi front Sowietom, coś się tu będzie działo. Zobaczmy mniej więcej. Nie, stary, mimo wszystko to i tak naprawdę fajnie wygląda, nie? To i tak naprawdę super wygląda, stary. Zobacz, pyk. To i tak naprawdę bardzo ładnie wygląda. Tutaj jeszcze okrążenie jakichś wojsk sowieckich, tutaj ruszamy z ofensywą. Ej, wygralibyśmy to bez problemu, ale no powiem wam szczerze, widzowie, to nie chodzi o to, że się nudzę czy coś, że o, robiłem ten. Cel odcinka był całkiem inny, a wyszło całkowicie inaczej. Więc z tą, moi drodzy, pozytywnym vibe'em i atmosferą chciałbym was dzisiaj, moi drodzy, zostawić. Buziaczki dla was, zostawcie lajka i sprawdźcie te filmy, jeżeli chcecie więcej materiałów zobaczyć z Hearts of Iron 4. Mua!